Pielęgnowania tradycji może być przedstawienie szkolnego teatru. Przy tym można się świetnie bawić, a to przecież najlepszy sposób na naukę. W Niemczech wszystko zaczęło się od pewnej nauczycielki, która chciała zachęcić swych uczniów do czytania po polsku. Dziś polski szkolny teatr Barbary Olchawy jest jedynym w Niemczech, a docenili go na rozmaitych przeglądach teatralnych nie tylko niemieccy jurorzy, ale także polscy twórcy Maciej Wojtyszko czy Joanna Kulmowa. Relacja Moniki Wilczyńskiej.
11 lat temu Barbara Olchawa założyła szkolny teatr. Zaczęło się od tego, że chciała, by jej uczniowie czytali po polsku.
W momencie, kiedy dziecko dostaje rolę, jest tym przejęte, jest to rola z tekstem, no to w tym momencie zaczyna czytać.
Jej uczniowie wystawiali sztuki Macieja Wojtyszki, Joanny Kulmowej, Michała Walczaka. W sumie ponad 10 premier. Gośćmi tego teatru byli znani polscy aktorzy.
Mamy sporą już grupę niemieckiej publiczności.
Jej uczniowie, przygotowując spektakle, świetnie się przy tym bawią, improwizując.
Jest dla mnie zabawą i możliwością poznawania też ludzi z tymi samymi zainteresowaniami, jak ja mam.
To jest taka przygoda dla mnie i stać na scenie to jest niezwykłe przeczucie.
Co roku są także warsztaty teatralne na przykład u państwa Machulskich i tłumaczeniowe. Nie tylko wystawiają sztuki w okolicy Kolonii, ale także jeżdżą na festiwale teatralne. Nie mają także problemów finansowych, bo pomagają im Niemcy i wspólnota polska.
Pochodzi z Nowej Huty i choć studiowała w